Ta gościnna przestrzeń, w której się właśnie znajdujemy, to jest Pozytywne Studio w Szczecinie. Kontakt znajdziecie w opisie pod filmem. A witamy Was w składzie Weronika, Patrycja i ja. Dzisiaj będziemy robić zdjęcia w stylu Audrey Hepburn. Nie wiem, czy znacie taką panią, jak nie znacie, to się dowiedzcie, kto to był. No i to już, idziemy sobie robić. Jeszcze robisz coś tam, Pati?
Jeszcze jedno zdjęcie tylko. Dobra, mam wszystko. Dzięki.
Proszę bardzo.
Proszę.
Ja też dziękuję.
Dobra, chodź tutaj troszkę bardziej do przodu.
Tutaj, dobrze?
Tak mniej więcej tutaj pamiętaj, no gdzieś tam, może nawet trochę za dużo. Tak jeszcze pół kroku do tyłu. No gdzieś tam, o dobra, mniej więcej pamiętaj, dobra, że jest tam.
Dobrze, to jest jakiś ślad.
Na wysokości stoliczka.
O, dobra.
Dobra.
Dobra, stań troszeczkę bardziej prosto może.
Mhm.
Ale bokiem do mnie, troszeczkę tak jak było, tylko właśnie bardziej prosto. O, dobra. I różne wersje tej pozy możemy zrobić, to znaczy tak jak stoisz z nogami, to było bardzo dobre, wiesz?
To?
Tak, ja bym tutaj ewentualnie właśnie pograł spojrzeniem i rękoma. Dobra, czekaj, momencik. Dobrze, a właśnie jakbyś tak popatrzyła tam w kierunku tamtej ściany, tak jak przed chwilą było. Tak nawet, żeby, wiesz, twój profil złapać bardziej, wiesz, tam było taka przez taki moment zrobiłaś, coś takiego było to bardzo dobre. Dobra. Bardzo fajnie, wiesz co? Przez chwilę zrobiłaś coś takiego, że miałaś tak dłoń i miałaś po prostu twarz dosłownie w tamtą stronę. Tak jakbyś patrzyła tam, nie?
No.
Tak zupełnie jak byłaś profilem do mnie. Spróbujmy tego poszukać, bo to bardzo ładnie tam się układało. Spróbujmy właśnie z tym profilem jeszcze takim, właśnie jak jesteś do mnie.
To co tam?
Tak, tak.
Dobra.
Tylko wiesz co? Tu właśnie bym jakbyś trochę bardziej do góry po prostu miała głowę, wiesz? Tak, taką właśnie trochę nonszalancję, może nawet pewną wyniosłość. O. O. Czekaj, sekundkę, jeszcze momencik, malutki. Słuchaj, ta sama poza, ale miałaś tak bardziej widoczny tutaj kawałek właśnie tak.
To jest też fajnie mi się długo.
Mhm. To bardzo artystyczne mi się podoba.
No, taką
No, widzę właśnie. Tak wygląda jak ten posąg.
No.
Gest.
To my już po sesji jesteśmy, już się napracowaliśmy okrutnie. Podobało się trochę?
Bardzo mi się podobało, było bardzo profesjonalnie, bardzo przyjemna atmosfera, pomoc z każdej strony i polecam, jeśli ktoś będzie miał okazję współpracować z tą ekipą, to jak najbardziej, proszę się o nic nie bać, wszystko jest tutaj zapewnione i przede wszystkim myślę, że efekty będą świetne, coś tak czuję i mam nadzieję na przyszłą współpracę jeszcze.
Nawet się bardzo podobało. No, z największą przyjemnością mi się z tobą też bardzo dobrze współpracowało. Słuchajcie, świetna modelka, doskonale wie, co robi, ma przemyślane wszystko, także też polecam. Bardzo mi się również podobało. Cóż mogę więcej powiedzieć? Tak mnie onieśmieliłaś napływem, nawałem komplementów, że po prostu się teraz pewnie zrobiłem czerwony. Ale ogólnie bardzo mi się podobało, było fajnie, super. Dzięki i w ogóle do następnego razu.
Fajnie było, fajnie. Pa!